Cześć! Dziś na kanale ląduje, po niezwykle wysokim wybiciu się z gładkiej tafli wody, Mega Gyarados, potocznie zwany wąszem rzecznym. Ciekawą analogią do tego Pokemona może być również brzydkie kaczątko, gdyż z tak bezużytecznego stwora, jakim jest Magikarp, może nam wyrosnąć konkretny bydlak. Obecnie Mega Gyarados nie występuje na rajdach, a materiał ten był nagrywany wcześniej. Niantic jest jednakże znany z częstego rotowania Mega Pokemonów, więc na pewno jeszcze nie raz zobaczymy naszego wąsza wykluwającego się z Mega Jaja. Nadmienić warto, że po zbiciu Mega Rajdu nie łapiemy Mega Pokemona. Aby czasowo, a dokładniej na 8 godzin posiadać takiego stwora, musimy wydać Mega Energię, którą dostajemy z rajdu, a jej liczba jest uzależniona od czasu zbicia rajdu. Mega Energię możemy pozyskać również z zadań terenowych oraz specjalnych. Ewoluując Pokemona w jego mega formę, za pierwszym razem trzeba liczyć się ze sporym wydatkiem mega energii. Zazwyczaj jest to 200, z wyłączeniem Pidgeota i Beedrilla, gdzie jest to 100. Kolejne ewolucje tego samego Pokemona kosztują 20% ceny bazowej i jest to odpowiednio 40 i 20. Istotny jest również fakt, że raz ewoluowany Mega Pokemon będzie oprócz Candy zbierał również Mega Energię, jako nasz towarzysz, czyli Buddy. Mega Gyarados w odróżnieniu od swojej formy sprzed Mega Ewolucji traci swój podtyp latający, przez co elektryczne ataki nie są na niego podwójnie super efektywne. Zyskuje jednak podtyp mroczny. Oba te fakty otwierają furtkę dla atakerów typu walczącego, robaczego, trawiastego oraz wróżkowego. Ataki elektryczne również pozostają super efektywne. Należy zatem wybierać silne Pokemony z powyższych typów, aby zwiększyć swoje szanse w walce. Czym jednak należy się kierować podczas próby zbicia Mega Gyaradosa w dwójkę? No niestety wzmocnieniem pogodowym. Wąż rzeczny jest na chwilę obecną najprawdopodobniej niemożliwy do zabicia bez tego bonusu do obrażeń. Deszcz wzmacnia ataki typu elektrycznego oraz robaczego. O ile o tych drugich nie ma sensu mówić ze względu na brak silnych robaków, to w kwestii elektrycznych atakerów będziecie musieli się zaopatrzyć w Raikou, Electivire'y, Magnezony i Zapdosy w ich Shadow formach. Niezbędny również okaże się mega elektryczny Pokémon jak Manectric czy Ampharos. Jako uzupełnienie wykorzystać można również Zekromy oraz Thundurusy w wersji Therian. Bonus do obrażeń Pokémonów trawiastych podczas pogody słonecznej jest niestety niewystarczający do pokonania Mega Gyaradosa w dwie osoby. Nasza walka odbywała się podczas zachmurzenia, zwiększającego obrażenia ataków typu walczącego oraz wróżkowego. Wykorzystaliśmy głównie top 1 z walczących Pokémonów, czyli Shadow Machampy. Użycie Mega Lopunny do wzmocnienia Machampów jest jednakże dyskusyjne, gdyż obrażenia samego zająca są żenująco niskie.
Największą przewagą używania walczących Pokemonów przeciwko Mega Gyaradosowi jest odporność na sporą liczbę z jego ataków. I tak nasze Shadow Machampy otrzymały mniejsze obrażenia od szybkiego ataku Bite typu mrocznego, Gardevoir odporny jest na atak smoczy Twister z uwagi na bycie Pokemonem wróżkowym, a Lucario wykazuje się zmniejszoną podatnością na oba te ataki, gdyż jego stalowy podtyp również odpiera ataki smocze. Atak Twister jest zarówno bardzo szybko ładującym się oraz zostawiającym zbyt małe okno na uniknięcie go atakiem, więc zrezygnowaliśmy z dodżowania na korzyść większej generacji energii i zwiększenia naszych obrażeń. Czy zatem wąż rzeczny jest niebezpieczny? Jak najbardziej tak. Obrazuje to najlepiej bardzo długa walka, w której zostało nam jedynie 17 sekund, użycie aż 7 Shadow Pokemonów i wykorzystanie wzmocnienia pogodowego. Czy zatem wąż rzeczny jest użyteczny? <laughs> I tak i nie. Jako wodny Mega Pokemon deklasuje go Mega Blastoise z dostępem do Hydrokanona, a jako mroczny Mega Pokemon jest trochę bardziej odporny niż Mega Houndoom, aczkolwiek jego obrażenia są niższe. Dziękuję za obejrzenie materiału, zachęcam do subskrybowania kanału oraz dzielenia się przemyśleniami w komentarzach.